Witaj. Enfono Mini to N F N X zero czterdzieści. A dzisiaj pokażę Ci, jak możesz twardo zresetować to urządzenie przez ustawienia. Aby zacząć, chcesz otworzyć ustawienia, a następnie przewinąć na sam dół do System, przewiń w dół ponownie i wybierz Resetuj telefon, a następnie Usuń wszystkie dane. To wyświetli listę danych, które zostaną usunięte w tym procesie, a wśród nich, co najważniejsze, takie rzeczy jak muzyka, zdjęcia i dane użytkownika. Jeśli masz coś takiego, co chciałbyś zachować, zrób kopię zapasową przed dalszymi krokami. Teraz, zakładając, że już zrobiłeś kopię zapasową lub po prostu nie chcesz tego robić, możesz wybrać Usuń wszystkie dane i zrobić to jeszcze raz, a to teraz rozpocznie proces resetowania do ustawień fabrycznych Twojego urządzenia. Ten proces zajmie około jednej lub dwóch minut, mniej więcej, a gdy się zakończy, zobaczysz ekran konfiguracji Androida, więc wrócę, gdy to będzie dla mnie widoczne. Jak widać, proces jest teraz zakończony i możesz ustawić swoje urządzenie jak chcesz. Tak więc, jeśli uznałeś to za co pomocne, nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybować.